Siemanko, z tej strony Repenazii i dzisiaj nagrywamy Minecrafta, ale tak, o, stworzyłem serwer z moim kolegą, bardziej to on stworzył. Budowaliśmy i właśnie chcemy, chcę właściwie, bo go nie ma na serwerze, no was oprowadzić. Najpierw zaczynamy, no powiedzmy, tutaj jest jego dom. Tam jest mapa, to na razie nie będę pokazywać. To jest dom mojego kolegi Dawida. Tutaj mamy creepera i takie roboty. Mamy nasze konie. Strasznie ciężko było zdobyć te, e, te konie szkieletowe. Tu mamy taką palmę, tu domek villagera. Tutaj jego posąg, bo on założył ten serwer. I jak już mogliście zauważyć, był jakiś budynek. Mamy tu na przykład wieżę strzelniczą. Tutaj mamy dom kolejnego kolegi Szymona. Idziemy sobie tutaj i mamy więzienie. I dużą farmę taką, o. Możemy sobie pójść do więzienia. Wolałbym nie iść, ale możemy sobie zwiedzać. Tu mamy recepcję. Tutaj takie o. O. Co jest? A. Lag był. No nie. Kurczę, dobra. Możemy sobie iść na górę. Mamy izolatki. No, idziemy sobie dalej, idziemy, idziemy. Mamy jakiś tam kowala, dom jak villagerów. Tutaj kolejny domek. Tutaj mamy wielki budynek i balon. Możemy sobie pójść do budynku. Tutaj możemy sobie pójść. Tędy. Możemy pojechać windą na górę. I możemy teraz sobie tutaj wyjść. Wejść po drabinie. Tutaj po kolejnej. I mamy widok. Jest tu wysoko. No, możemy sobie pójść na dół. Tutaj mamy latającą wyspę. Można się dostać tutaj li- lianami. Tutaj mamy kolejny domek. Tutaj mamy siłownię.
Taką o. Tutaj mamy takie dwa posągi małe. Ten jeden trzyma taką laskę tutaj i ten dywan. I trzeci tu niesie na barkach e, kłodę. Tutaj mamy taki stary opuszczony bar. Można sobie tu, proszę, o, usiąść, sobie siedzieć. Ale, no, elytra. Nie pytajcie teraz o to. Tu mamy, no, trochę wysoką budowlę. Tutaj mamy, y, tu były krowy, ale one coś powchodziły na to i się zrzucały. Możemy sobie iść na górę. Y, tak będzie szybciej. Mm. Tu mamy krowy, grzybową i zwykłą, a tu była ta e, grzybowa, tylko że brązowa. Tutaj był ten topielec. Tu mamy golema. Tu mamy stery, można sobie tu o poklikać. No i tu mamy coś takiego. Takie T i teleport. Tutaj mamy znaczek serwera taki. Idziemy dalej. Tu mamy taki miecz i zbroję. Tutaj mamy grób kota kolegi. Tutaj mamy kolejny budynek, na którym nic nie ma. Możecie sobie tak zobaczyć. Tu mamy ludziki z Among Usa. Tu mamy emerald i diament. Można sobie wejść, tylko efekt trzeba. Efekt, weź się. No. Można sobie stąd pójść na... I z drzewa można tutaj sobie pójść parkurem takim na diament przy na przykład, albo na emerald. Tutaj mamy taki posąg rycerza z tarczą. Idziemy dalej. Mamy sztuczny end. Tak jakby. Tutaj mamy e, rakietę z NASA. Można sobie tutaj wejść. O, tutaj. O, lag. No i można sobie tutaj, jak tam nic nie ma.
Tutaj V I P, to w tym też nic nie ma. Ale trzeba tutaj chyba gdzieś guzik kliknąć. Tak. To się otworzy. Ale można też przykucnąć. Idziemy teraz, mamy tu muzeum. I tu mamy to do testowania astronautów. I tu daje nam efekt lewitacji. Tu możemy sobie go wyłączyć guzikiem. Kliknij się, no. Wychodzimy, tutaj mamy muzeum. Tutaj kość sprzed milia-, mi-, miliarda lat. Tutaj mamy tory na Księżycu. Księga wiedzy jedyna na świecie. Tutaj mamy te booksticka, legendarną sztabkę nederytu i kości. I zbroję jakąś tam. Idziemy dalej. Możemy sobie polecieć. I tutaj widzieliście już orła. I tutaj macie po prostu pełno zwierząt. Tu macie zwinięty parasol, tu macie jakąś, jakieś kaczki, tu flaminga, kolejnego flaminga i kolejnego. Tutaj macie pawia, łabędzia, e, tego, jak on się nazywał? No ten z, no taki brązowy, wiecie, o co mi chodzi. Struś. No i taką efekt. Mm, Dobra, ja wyjdę do tej łódki tak o. No nie. Prawda? No. No i mamy taką łódkę. Tutaj mamy koniki takie morskie trzy. Takie o. Idziemy trochę dalej. Tu mamy domek koleżanki. Tutaj mamy e, płaszczkę. Tu mamy bociana. O, taki o bocian. Tutaj palmy też. Tutaj głowę lisa. Możemy sobie pójść i w środku są liski. Tutaj mamy takie kaktusy, o. I możemy pójść teraz tutaj, tu, jak widzicie, mamy wielkie drzewo z takimi gwiazdami jakby, które spadają. I na przykład ja dodałem tutaj taki smaczek, że, że na przykład to odbiło się od slime blocka i zrobiło takie coś, bo zrobiliśmy coś takiego, że jak ta gwiazda spadnie, to robi takie o z tego Shroomlighta. Tu mamy portal. Możemy pójść teraz tutaj też na górę.
Tu mamy takie do ptaków. Tu możemy sobie, o, takie kempingi. Tutaj taki stół, o, z hamburgerami. Tutaj arbuzy. Tutaj fontanna. Możemy, o, tutaj jeszcze takie drzewko. A i zapomniałem jeszcze pokazać, no, Creeper, Steve i taka altanka jakby, czy coś takiego. Lecimy sobie, mamy balony, ale to zaraz ten, e, zaraz, no. No idziemy po prostu dalej. Tu mamy farmy krów, tu mamy takie coś. Tu chyba e, świń, tutaj marchewki i tutaj kurczaków. No nie, nie wylecę. Minecraft, halo, no. Jeszcze walnąłem w liście. Możemy sobie pójść na górę. Tutaj, jak widzicie, mamy wulkan. Tutaj mamy zoo. Takie. Jeszcze możemy tu coś przeprowadzić, ale na razie nie mamy. Tutaj mamy takie coś, tutaj konie, tu żółwia, tu był slime, tu też pająk był, tutaj y, tropikalne ryby i ten y, ośmiornica, czy tam kałamarnica. Tutaj polecimy sobie na kaktusy. Mamy miecze. Tutaj jest, to ja zrobiłem, mój kolega zrobił, ten i też ja zrobiłem. No i mój kolega, takie. Ja zrobiłem dwa i mój kolega dwa. Tu mamy pieski. Tam mamy jakiś y, ten kącik smutku, nie wiem, po prostu. O, mamy pełno chusteczek. Możemy sobie pooglądać coś tam. I idziemy dalej. Tutaj mamy kolejną altankę, tylko że teraz nie niebieską, tylko taką zwykłą. Można, no taka przyjemna. Tutaj mamy takie, nie wiem jak to nazwać, ale coś, no takie z, tu mamy dynię, mamy wheata, czyli, czyli siano, tu mamy bambusy. Potem zrobiliśmy to, żeby ten, żeby dało się koniem szybko wchodzić i zlatywać do wody. No i to już, no prawie wszystko. Tu mamy takie, jakby to nazwać, jak to było? To było Nie kurnisko. Tch. Nie pamiętam, ale tam gdzie się, tam gdzie kury znoszą jajka czy coś takiego. Tutaj mamy, mm, nie wiem jak to nazwać, ale wiecie o, o co mi chodzi. Taki ten, takie szklarnia, o szklarnia i to są takie pomidory niby. No i tam macie takie roślinki. No i to jest w sumie prawie na tyle. Tylko pójdziemy sobie jeszcze do domów. Tu mamy taki kask motocyklisty. Tutaj mamy beczki. Idziemy sobie tutaj. Gdyby co, to, to jest mój dom. Tutaj królik oczywiście jeden biega. I tutaj mamy całą mapę. Możecie sobie teraz zobaczyć całą mapę, jak wygląda nasz serwer. Tutaj mam, no po prostu enchanting table. Table. Jak się tutaj yy, rozkopię? Nie, tutaj. Tutaj. Gdzie to było? Gdzie to było? O. Tutaj. Muszę pójść po to. Ale się, ale tu rozkopałem wszystko. Nie tu, tylko tu. Naprawdę nie tu znowu. Bum, bum. Bum i jak to zrobimy, to idziemy tu, rozwalamy te dwa bloki. No i mamy taki basen. Może oczywiście to zamykamy. Bum, bum i bum. I teraz możemy sobie pójść tutaj. Tutaj mam taką tajną bazę. Pokażę wam. Tutaj. Taka o, taka przyjemna. Tutaj mam kolejną tajną bazę. Tutaj miało coś być, ale nie ma. Bo jeszcze nie zdążyłem nic zrobić. Nawet wyjścia nie zdążyłem zrobić. Trzeba fajerwerkami. O, w końcu. Tutaj mam takie łóżko. O. No i tutaj taką biblioteczkę. Idziemy sobie dalej. Tu mamy swoje moje pieski. Mamy taką inną piramidę, w której nic nie ma. I idziemy sobie jeszcze do domu Dawida.
No i on ma tutaj takie o rzeczy. Tutaj jest jego kotek Monte. Tutaj kopalnia tam jest. Tutaj ma jajo, smoka i głowę. Tutaj on ma tajną bazę. Tam są efekty, które denerwują. Tu są głowy. Tutaj to jest totalne zło, bo papuga przy, przy ciastku, a ciastko zabija papugi. Tu ma jakieś tam rzeczy. Tu ma łazienkę taką. No. I to już jest chyba na tyle. Można sobie jeszcze, nie wiem gdzie pójść na zakończenie. Zakończenie pójdziemy sobie na szczyt budynku. Dobra. Lecimy. O, nie. Naprawdę. Na koniec możemy walnąć wiadro, jeśli nie zlaguje. O, jeszcze zlagowało. Dobra, to, to będzie z tego odcinka na tyle. Jeszcze mówię, że sorry, że nie było e, dawno odcinków, ale po prostu szkoła i wiecie, nie? Dobra, to i le... Dobra. Mhm, no. Oczywiście, super, nie udało się. Możemy teraz pójść po tą wodę. A, elytra. Mm, tutaj. Możemy sobie jeszcze ostatni raz polecieć, spróbować. Może teraz się uda na szczyt? Dobra, jest. Dobra. Lecimy. Nie. Dobra. E, to ja już nie będę ostatni, nie będę próbował. Gdzie to było? Tutaj. Dobra, to na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć.